Lech Poznań przystępuje do batalii o Ligę Europy z belgijskim Genk, podczas gdy w klubie panuje istny szpital. Weekend przyniósł kolejną ofiarę, a mianowicie Joel Pereira dołączył do rosnącej grupy kontuzjowanych, do której zaliczamy ważnych zawodników jak Radek Murawski, Ali Golizadeh oraz Patrik Walemark i Daniel Hakans, czy Alex Douglas i Robert Gumny. Trzeba przyznać, że Niels Frederiksen ma, ale to bardzo trudną sytuację kadrową. Trener rywali, Thorsten Fink, na przedmeczowej konferencji prasowej stwierdził jednak, że multum kontuzji w poznańskiej ekipie nie będzie grało decydującej roli. Szkoleniowiec Belgów także nie uważa, że to czyni jego zespół faworytem dwumeczu. Z tymi kontuzjami wolę być ostrożny, bo czasami klub zapowiada, że ktoś nie zagra, a potem ten piłkarz pojawia się w składzie. Nie jesteśmy faworytem tego meczu. Jak wcześniej wspomniałem, większe doświadczenie